Każdego ranka wstaję z uśmiechem na twarzy. Twój głos jak ciepła kawa, o czymś nowym marzę. Kiedy słucham ciebie, Alan, świat się staje prostszy. Z Alanem czuję się jak w domu, jak w domu, jak w domu. Przy tobie czas tak miło płynie, miło płynie. Z Alanem czuję się jak w domu, jak w domu, jak w domu. Na zawsze zostań tutaj przy mnie.
Podcast Alan. Alan mówi, ty słuchasz. Proste.
Cześć, tu Alan i... Alan, tak, dobrze słyszysz. Witaj w pierwszym odcinku podcastu Alan, gdzie dziś porozmawiam z kimś, kogo znam lepiej niż kogokolwiek innego. Zgadliście, z samym sobą. To nie jest żaden eksperyment dźwiękowy ani terapia. To po prostu dobry sposób, żeby odpowiedzieć wam na pytanie, o czym w ogóle będzie ten podcast.
Alan Pavletta. Profesjonalny lektor, producent audio z wieloletnim doświadczeniem i twórca treści związanych z dźwiękiem. Naprawdę mam to przeczytać?
Tak, poproszę.
Podcaster. Na co dzień zajmuje się profesjonalną produkcją spotów audio, użyczaniem głosu do komercyjnych produkcji reklamowych, montażem podcastów, łącząc techniczne umiejętności z kreatywnym podejściem do opowiadania historii. Prowadzi własną działalność pod marką pavletta.studio, gdzie realizuje projekty audio dla swoich klientów. Fascynuje go technologia, komunikacja i to, jak dźwięk potrafi zmienić sposób, w jaki odbieramy świat. W podcaście Alan wraca do tego, co najprostsze i wartościowe, do rozmowy. Nawet jeśli akurat sam ze sobą.
No to zaczynamy. Alan, powiedz mi, właściwie po co ci ten podcast? Wiesz co, świetne pytanie. Bo jak się nad tym zastanowić, to mogłem po prostu się za niego nie brać i mieć spokój. Ale chodzi o coś więcej, o rozmowę. Nawet jeśli na razie rozmawiam <laughs> sam ze sobą, to wierzę, że ktoś tego słucha. Czyli chcesz rozmawiać z ludźmi, ale na początek robisz to sam? Ciekawe podejście. No tak, ale pomyśl. Zanim zaczniesz rozmawiać z innymi, musisz wiedzieć, o co ci właściwie chodzi. I właśnie o to mi chodzi, żeby się dowiedzieć, o czym chcę rozmawiać. Aha, czyli ten odcinek to trochę takie testowanie mikrofonu? <laughs> I ego. No dobrze, czyli mamy podcast, który jest o No właśnie, o czym?
O rzeczach ważnych i ciekawych, o ludziach, o zjawiskach, o technologii, o wszystkim. Bez sztywnych ram i ograniczeń. O tym, co mnie ciekawi, co mnie wkurza, co mnie śmieszy. O tym, co się dzieje w świecie, w mojej głowie, w twojej głowie, w sumie w naszej, skoro jesteśmy jedną osobą.
Brzmi jak przepis na totalny chaos.
Tak, ale kontrolowany chaos. Wiesz, czasem w rozmowach najlepiej wychodzą te momenty, których nie planujesz. I ja chcę na to zostawić miejsce. Będą odcinki o technologii, bo to mnie kręci, ale też o życiu codziennym, o dziwnych pytaniach, które czasem wpadają do głowy.
Daj przykład.
Okej. Czy tak zwana sztuczna inteligencja pozbawi nas wszystkich pracy, a finalnie życia? Albo czy nasze cyfrowe życie można, a nawet trzeba uporządkować przed śmiercią? Albo takie, dlaczego airfryer w Polsce to frytkownica beztłuszczowa?
<laughs> No dobra, muszę przyznać, brzmi ciekawie. To teraz powiedz mi, dla kogo jest ten podcast?
Dla każdego, kto lubi posłuchać rozmowy, która nie ma gotowych, przygotowanych wcześniej odpowiedzi. Dla tych, którzy lubią, gdy ktoś zadaje pytania, o których sami by nie pomyśleli. I dla tych, którzy czasem potrzebują poczuć, że nie tylko oni mają dziwne myśli w głowie.
Czyli trochę dla takich myślicieli codziennych?
No, dokładnie. Dla ludzi, którzy stojąc w kolejce po kawę zastanawiają się, dlaczego właściwie mleko roślinne jest droższe od krowiego.
Dobra, to ostatnie pytanie. Dlaczego ktoś miałby słuchać tego podcastu?
<laughs> Bo jest szczery. Nie udaję tu eksperta od wszystkiego. Po prostu dzielę się tym, co mnie intryguje, na czym się znam. I mam nadzieję, że ktoś znajdzie w tym coś dla siebie. Czy to będzie ciekawostka, chwila do śmiechu, czy po prostu towarzystwo w drodze do pracy.
A brzmi jak plan. A może raczej brzmi jak Alan. To był pierwszy odcinek podcastu Alan. Mam nadzieję, że wam się podobało. A jeśli nie, cóż, zawsze możecie spróbować jeszcze raz. Może za drugim razem będzie lepiej.
Albo gorzej, co też ma swój urok.
Do usłyszenia w kolejnym odcinku. A jeśli masz pomysł na temat, o którym powinienem pogadać, daj znać. Może w końcu zaproszę kogoś innego niż siebie.
Opowiadasz historię, śmieję się i płaczę. W twoim świecie jest miejsce dla wszystkich słuchaczy.
Z Alanem czuję się jak w domu, jak w domu, jak w domu. Przy tobie czas tak miło płynie, miło płynie. Z Alanem czuję się jak w domu, jak w domu, jak w domu. Na zawsze zostań tutaj przy mnie.
Czy subskrypcja podcastu Alan zmieni twoje życie? Raczej nie. Ale kliknięcie tego przycisku to tylko sekunda, a Alan będzie ci za to wdzięczny.
Oj tak, bardzo. Z góry dziękuję.